Witam wszystkich w kolejnym vlogu. Dzisiaj u mnie akcja obornik. Tak jak prosiliście, żebym pokazał, jak to ogarniam. No niestety będę robił yy, greckie manewry z tego względu, że nagrywam z telefonu i nie mam drugiej ręki, także raczej w sumie bym musiał mieć jeszcze trzecią, żeby wam to pokazać, zobrazować, jak to powinno wyglądać. Ale jakoś tam coś poradzimy. No manewry są niemiłosierne, ale coś tam zobaczycie. Yy, teraz pokrótce wam powiem, jak to wygląda. Yy, każdy byczek ma pięć metrów kwadratowych na sztukę. I dzięki temu, że mają yy, dosyć dużo miejsca, yy, tak jak widzicie, tutaj są przeganiane na jedną stronę. Obornik jest tutaj ładowany z płyty. Przeganiam na jedną stronę. Tutaj macie taki kołowrotek. Na lince, na zapadce. Ta zapadka jest tutaj w prowadzeniach. Spuszczam tą zapadkę, wywalam jedną stronę, ścielę. Przeganiam byczki na drugą stronę, otwieram tutaj bramy, wywalam drugą stronę. I tak jest na każdym kojcu. Nic praktycznie się nie zmienia. Jak widzicie, są roztopy. Błoto jest u nas niemiłosierne. Nie ma kostki, nie ma betonu. Także wygląda to nieciekawie. Myślę, że z grubsza wam zobrazuję, jak to wygląda. Także do zobaczenia w kolejnym vlogu. Zapraszam do subskrypcji kanału, do lajkowania, jeżeli się podobało. Do usłyszenia. Cześć.